Kiedy słyszymy Legionowo, to wiadomo, miasto Legionów Józefa Piłsudskiego. W tamtym roku obchodziło stulecie nadania nazwy. Wybudowano tu jedno z pierwszych w Polsce kin dźwiękowych i no i jest to też miasto Holokaustu, zagłady Żydów. Legionowskie getto Niemcy założyli tutaj w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku. Zlikwidowali po dwóch latach, dokładnie czwartego października.
Ta pamięć nie jest zbyt żywa. Też w związku z tym, że jesteśmy bardzo blisko Warszawy i te getto warszawskie jest o wiele bardziej charakterystyczne i o wiele więcej się nim, o nim mówi niż o getcie w Legionowie, bo sama muszę przyznać, że bardzo długo w ogóle nie wiedziałam, że getto w Legionowie było.
Staramy się co roku jako klasa humanistyczna z bardzo zaangażowaną panią profesor od historii upamiętniać to.
Jedną z takich akcji, w jakiej nasza szkoła brała udział, był taki Marsz Pamięci, który z racji pandemii był osobno, był dla chętnych i ludzie mogli, y, mogli przejść ulicami Legionowa i zobaczyć, jak zmieniało się y, miasto.
W tym roku z powodu pandemii postanowiono, że przejdziemy marsz na własną rękę. Chodziliśmy z takimi mapkami, przygotowałam, żeby pokazać i to są właśnie te miejsca, które mijamy codziennie i one pokazują taką historię codzienną. Na przykład jest tu wiele kamienic albo posesji, które zamieszkiwali Żydzi jeszcze przed zagładą. Była na przykład kamienica piekarza Blinbauma. Ona, ona znajduje się w centrum Legionowa, więc to jest taki bardzo znany punkt.
Miejsce, w którym, które w tym momencie wygląda tak niepozornie i nieoczywiście, nieoczywiście właśnie. Kiedyś było centrum ludzkiej tragedii. I że kiedyś w obliczu historii to wcale nie było tak dawno temu. Z perspektywy mojego życia to było bardzo dawno temu, ale tak realnie patrząc, to nie są bardzo dawne wydarzenia. Przykładamy jakąś taką swoją cegiełkę do tego, żeby ta pamięć ciągle była żywa.
Uczymy się historii w szkole, na przykład mamy te podręczniki, to jest taka, taka zwyczajna teoria, ale nie wyobrażamy sobie, że to wszystko się stało naprawdę i właśnie mogąc zobaczyć zdjęcia, że tam kiedyś stały inne budynki, że kiedyś stali inni ludzie, którzy się różnili ubiorem, ale w sumie byli tacy jak my, tylko w, innej, w innych realiach, to ta historia się staje taka żywa.
Po tych trzech latach nauki o Żydach, o antydyskryminacji, O, o wszystkim, co z zagładą związane. Myślę, że najważniejszą lekcją jest to, żeby po prostu dostrzegać ludzi w innych ludziach, żeby być otwartymi. Chodzi po prostu, żeby ta historia już nigdy się nie powtórzyła. Tak mówiła też pani Krystyna Budnicka, z którą Justyna przeprowadzała wywiad i to zdanie bardzo mocno utknęło mi w pamięci. To też mówił pan Marian Turski w tym słynnym przemówieniu, że Auschwitz nie spadło z nieba.
Moje uczestniczenie w tych warsztatach dało mi pewną nadzieję, ponieważ y, po prostu był, była to dla mnie taka miła świadomość, że generalnie my jako młodzi ludzie jesteśmy bardziej otwarci na świat i lepiej, i oczywiście lepiej się staramy go zrozumieć, zamiast trzymać się takich, no takich już bardzo długo lat zakorzenionych takich stereotypów. Mimo tego wszystkiego, co się na przykład dzieje teraz i zawsze się dzieje, bo zawsze są jakieś spory i konflikty, to daje mi taką nadzieję, że my jako młodzi ludzie jesteśmy w stanie to zmienić i poprawiać tę sytuację na lepsze.